Dzisiejszy odcinek poświęcony jest strategii, a właściwie zarządzaniu strategicznemu. Wiemy, że strategia, zarządzanie strategiczne wyrosło z praktyki gospodarczej. Wcześniej było utożsamiane z planem. Dzisiaj bardziej się eksponuje znaczenie procesu, a nie samego planu. Nasz gość specjalny, specjalista z zakresu zarządzania strategicznego. Jak rozumiana była strategia, a jak dzisiaj powinna być rozumiana?
Rozumiem, że do mnie to pytanie jako do takiego Matuzalema, który w nieskończoność zajmuje się strategią i zarządzaniem strategicznym, ale rzeczywiście obserwuję, jak ewoluuje zarządzanie strategiczne i strategia przez już naprawdę kilkadziesiąt lat. Jedno się nie zmienia. To podejście, które tutaj zostało zaprezentowane, chyba wciąż jest aktualne. Ja też myślę, że można cały czas strategię rozumieć jako pomysł na sukces, koncepcję rozwoju i to tego długofalowego. Natomiast rzeczywiście w tych latach dawniejszych widzieliśmy strategię jako plan. Na naszych oczach zaczęło się zmieniać w kierunku koncepcji, pomysłu, bardziej kierunku, wizji i drogi dojścia do tej wizji niż konkretnego, szczegółowego planu. Myślę, że ten ostatni czas bardzo dużo nowego wniósł, jeżeli chodzi o zarządzanie strategiczne. Jeszcze parę lat temu wydawało się, że może się zarządzanie strategiczne skończyć, ponieważ faktycznie ta nieprzewidywalność powodowała, że wybieganie w przyszłość jest coraz trudniejsze. Natomiast i pandemia, i to, co ostatnio się dzieje, uświadamia nam, że z jednej strony musimy mieć strategię, która będzie kształtowała przyszłość, coraz trudniej ją będzie stworzyć. Musimy być jednocześnie elastyczni i musimy tą strategię bardzo często i bardzo regularnie modyfikować. Więc chyba to zarządzanie strategiczne wyłoni się teraz zupełnie innym niż jeszcze myśleliśmy 2 lata temu.
A dzisiaj też coraz bardziej mówi się o takiej konieczności włączania większej grupy pracowników w proces strategii. I to jest pewnie też taki trend, który obserwujemy, zajmując się tymi problemami. Joasiu, ty się zajmujesz tak naprawdę taką koncepcją otwartej strategii. Czy to potwierdza? Czym w ogóle jest taka strategia?
Więc otwarta strategia to jest koncepcja, która zakłada, że w proces zarówno tworzenia, jak i wdrażania strategii angażujemy jak najszersze grono osób i zapewniamy pewną transparentność, tak? A zatem realizujemy dwa wymiary: inkluzywność i transparentność.
Jednocześnie mamy możliwość adresowania wielu rodzajów potrzeb. Czy to jest proste? Oczywiście nie. O ile angażowanie szerszego grona aktorów jest pewnie zadaniem łatwiejszym, o tyle transparentność wszystkich modyfikacji, iteracji, etapów tych procesów, które zachodzą, no okazuje się być nie lada wyzwaniem.
Inkluzywność, o której wspomniała Joasia, łączy się niewątpliwie z relacjami. Z relacjami to na różnych poziomach. I w zarządzaniu strategicznym też w ostatnim czasie, w ostatnich latach prowadzi się wiele badań, które właśnie dotyczą relacji. Patrycjo, ty się zajmujesz szczególnym rodzajem relacji. Czy mogłabyś tutaj podzielić się z nami tą swoją wiedzą?
Zarządzanie strategiczne bardzo mocno się zmienia, tak jak tutaj już powiedzieliśmy. Jednym z tych wymiarów zmian jest coraz większe zwracanie uwagi na współpracę międzyorganizacyjną, co ciekawe, na współpracę międzyorganizacyjną z konkurentami, czyli chodzi o to, żeby wchodzić w relacje ścisłej współpracy z konkurentami, dlatego że oni niejednokrotnie mają te same potrzeby co my, mają podobne cele jak my, ale też, co istotne, próbują mieć bazę zasobową, bazę kompetencyjną podobną do naszej. Dzięki temu możemy wymieniać wiedzę, możemy wymieniać pewne zasoby. I co ciekawe, to się bardzo dobrze sprawdza. Tutaj doskonałym przykładem na gruncie naszego kraju jest chociażby Dolina Lotnicza, która pokazała, że współpraca przedsiębiorstw tego sektora pozwoliła ten sektor ze skraju bankructwa wynieść tak naprawdę na europejskie wyżyny, więc to działa.
Dolina Lotnicza to bardzo dobry przykład praktycznego zastosowania tego, czym my się zajmujemy w badaniach. Ale jeżeli mówimy o tych właśnie praktycznych zastosowaniach, to może powróćmy na chwilę do tej koncepcji otwartej strategii. Czy tutaj można by było jakiś taki spektakularny przykład podać?
Może to nie jest spektakularny, ale mimo wszystko rozpoznawalny przykład takich otwartych praktyk strategicznych, które stosuje czy stosowała firma Lego. W pewnym momencie znalazła się ona przed poważnymi dylematami strategicznymi, w którym kierunku iść, jak budować swoją przewagę konkurencyjną i zaprosiła do współpracy bardzo wielu różnych aktorów poprzez stworzenie specjalnej platformy, dała możliwość wypowiadania się zarówno klientom, pracownikom, jak i różnego rodzaju innym interesariuszom na temat tych strategicznych kierunków, które byłyby pożądane. I dzięki temu stworzona została seria, którą chyba wszyscy rozpoznają, czyli Lego Budowle, adresowana do dorosłych, tak, i okazała się być naprawdę spektakularnym sukcesem rynkowym.
Padły tutaj przykłady konkretne, ale to były organizacje biznesowe. A co z naszym sektorem? W końcu reprezentujemy szkolnictwo wyższe. Powinniśmy się chyba też zajmować tym obszarem i w praktyce wprowadzać różnego rodzaju rozwiązania, które badamy.
Czy jakieś takie przykłady w zakresie koopetycji właśnie w szkolnictwie wyższym moglibyśmy znaleźć? Jakie lekcje tutaj trzeba by było odrobić, a może już są odrobione?
Więc jeśli chodzi o koopetycję wśród uczelni, to tak naprawdę to zjawisko jest bardzo słabo zbadane na świecie. Natomiast co się okazuje z wstępnych badań eksploracyjnych, już wiemy, że o ile zarządzający uczelniami niekoniecznie uświadamiają sobie, że stosują strategię właśnie koopetycji, czyli współpracy z konkurencją, to możemy znaleźć pewne przykłady odrobionej lekcji nawet na przykładzie naszej uczelni. Tutaj ten przykład stanowić może przedsięwzięcie w postaci grantów międzyuczelnianych, zainicjowany wstępnie jako współpraca pomiędzy naszą uczelnią a Szkołą Główną Handlową, a obecnie obejmująca swoim zasięgiem współpracę wszystkich 5 uczelni publicznych ekonomicznych. I to tak naprawdę pokazuje, że koopetycja w świecie nauki się sprawdza, bo wiele tych projektów tak naprawdę dzisiaj ma efekt w postaci wspólnie złożonych projektów, super funkcjonujących zespołów badawczych, no ale co najważniejsze dla nas, to także wielu wspaniałych publikacji, które znajdują miejsce w najbardziej renomowanych czasopismach naukowych. Więc tak, lekcje odrabiamy, natomiast to nie oznacza, że lekcje odrabiać nie powinniśmy nadal. To kluczowe może, co teraz przed nami, to wzmacnianie tej współpracy, tej koopetycji także na poziomie międzynarodowym. I to jest wyzwanie, które wydaje mi się warto podjąć.
Panie rektorze, pod skrzydłami pana rektora implementowana jest nasza strategia, strategia 2030. Co dobrego tutaj możemy powiedzieć? Co się zadziało? Czy potwierdzają się wyniki badań, które prowadzone są na świecie? Jakie tutaj lekcje odrabiamy?
No, ostatnie lata to jest zmiana pozycji. Przez wiele lat doradzałem innym, jak zarządzać strategicznie. Były to jednostki zwykle biznesowe, choć i samorządowe. Natomiast ostatnimi laty jako rektor odpowiadam w dużym stopniu razem zresztą z władzami uczelni za strategię, za zarządzanie strategiczne naszej uczelni. Nie ukrywam, że to jest trudniejsze niż doradzanie, bo to jest odpowiedzialność. No i tu rzeczywiście jak w soczewce wszystkie problemy zarządzania strategicznego się ujawniają. Przez na przykład wiele lat badałem, zastanawiałem się nad zwiększeniem szans realizacji strategii. No tutaj rzeczywiście my jesteśmy na etapie realizacji i rzeczywiście problemy związane z angażowaniem ludzi, z rozliczaniem zadań strategicznych z całą rozciągłością się pojawiają. Rzeczywiście myślę, że nieźle sobie radzimy, ale tak naprawdę nie jest to łatwe. Tu dzisiaj była mowa o Open Strategy. No rzeczywiście nasza koncepcja zarządzania strategicznego, choć takiej nie nazywaliśmy, jest koncepcją otwartego zarządzania strategicznego. Tutaj kilkadziesiąt osób, no do 100 w niektórych etapach uczestniczyło w kreowaniu strategii, teraz w realizacji strategii, więc jest to klasyczna otwarta strategia, choć oczywiście ona się łączy, tak jak w tej otwartej strategii, z przywództwem strategicznym, więc tu staramy się połączyć jedno z drugim.
Koopetycja też ma miejsce, nawet szerzej, nie tylko w badaniach naukowych, bo autentycznie przyjaźnimy się z naszymi konkurentami, w sensie i pracowników, i władz. Konsultujemy różne rzeczy, a jednocześnie nasi najważniejsi konkurenci to jest SGH, Uniwersytety Ekonomiczne w Katowicach, w Krakowie, w Poznaniu. To nie przeszkadza. No i wydaje się rzeczywiście, że te doświadczenia z zakresu zarządzania strategicznego na uczelniach pewnie są nie łatwiejsze, a może trudniejsze niż biznesowe. No tutaj zarządzamy armią generałów samych. No dużo trudniej pewne decyzje podejmować, mniejsze doświadczenia są, ale myślę, że sobie radzimy i sobie poradzimy.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Jak widać, strategia ma wiele twarzy, ale też ma trochę tych ciemnych stron, z którymi trzeba sobie radzić. Jak to mówią, niezależnie od tego, jak świetna jest strategia, ważne są rezultaty. A tych rezultatów nie będzie, jeżeli nie będzie zaangażowania wszystkich albo wielu w ten proces realizacji strategii. Zachęcamy. Dziękuję bardzo.